Witam w kolejnym filmie na kanale. Od jakiegoś czasu jest głośno o nowej technologii, w dodatku dostępnej zupełnie za darmo, jaką jest czat GPT. Jest to bot, któremu można zadać prawie dowolne pytanie, a on odpowie za pomocą tekstu na tyle, na ile potrafi. Odpowie na prawie każde pytanie, gdyż zostały zablokowane odpowiedzi na pytania, jak zrobić koktajl Mołotowa, ale nie o tym, nie o tym. Ja również postanowiłem go przetestować i zadać mu kilkanaście pytań. Pytania są mniej lub bardziej na serio, ale na pewno nie są to pytania, no może poza jednym, na które jest jedna konkretna odpowiedź. Jak zobaczycie na filmie, pytania zadawałem czatowi po angielsku i po angielsku również dostawałem odpowiedzi. Ale jeśli nie za bardzo ogarniasz angielski, również możesz skorzystać z filmiku, gdyż równolegle z pytaniami i odpowiedziami będzie narracja po polsku. Dobra, co by zbędnie nie przedłużać, intro i lecimy z tematem. A 20 sekund intra to spokojnie na tyle dużo czasu, żeby dać lajka i ewentualnie zasubskrybować kanał. Co było pierwsze? Jajko czy kura? Pytanie, czy najpierw było jajko czy kura, jest odwiecznym filozoficznym pytaniem, które zastanawia ludzi od wieków. Z biologicznego punktu widzenia jajo było na pierwszym miejscu. Powodem tego jest fakt, że ewolucja jest procesem stopniowym, zachodzącym przez wiele pokoleń. Ptaki wyewoluowały z nieptasich dinozaurów, a na pewnym etapie ich ewolucyjnej historii pierwsze ptasie stworzenie, które rozpoznalibyśmy jako kurę, złożyło jajo zawierające mutację genetyczną, która doprowadziła do powstania pierwszego prawdziwego kurczaka. Dlatego pierwszy kurczak wyklułby się z jaja złożonego przez nieco innego ptaka, a zatem jajo było pierwsze. Podsumowując, chociaż odpowiedź na to pytanie może wydawać się zagadką, z biologicznego punktu widzenia jajo było pierwsze. Czy jeśli powstanie komputer inteligentniejszy od człowieka, a on z kolei stworzy jeszcze inteligentniejszy i tak dalej, to czy to możliwe, że w końcu powstanie coś, z czym człowiek nie będzie w stanie się porozumieć? Scenariusz, który opisujesz, jest znany jako eksplozja inteligencji lub osobliwość. Jest tematem wielu debat i spekulacji wśród badaczy i futurystów. Możliwe, że system sztucznej inteligencji może stać się tak zaawansowany, że przewyższy ludzką inteligencję, a następnie stworzy jeszcze bardziej inteligentną sztuczną inteligencję i tak dalej. Proces ten może doprowadzić do stworzenia systemu sztucznej inteligencji, który jest poza ludzkim zrozumieniem i kontrolą, czasami określany jako superinteligencja. Jeśli taki system miałby się pojawić, jest prawdopodobne, że ludzie nie byliby w stanie skutecznie się z nim komunikować.
Dzieje się tak, ponieważ system może opracować własny język lub metody komunikacji, które są zbyt złożone lub abstrakcyjne, aby ludzie mogli je zrozumieć. Ponadto system może być w stanie przetwarzać i analizować informacje z szybkością znacznie przekraczającą ludzkie możliwości, co utrudnia lub wręcz uniemożliwia komunikację z ludźmi. Warto jednak zauważyć, że stworzenie superinteligentnej sztucznej inteligencji jest wysoce spekulatywnym scenariuszem i nie ma zgody co do tego, czy rzeczywiście się wydarzy. Nawet jeśli tak się stanie, nie można z całą pewnością przewidzieć wpływu na komunikację międzyludzką i interakcję z takim systemem. Dlaczego nie ma żarcia dla kotów o smaku myszy? Jednym z powodów, dla których nie ma karmy dla kotów o smaku myszy, jest to, że jej produkcja może nie być praktyczna lub opłacalna. Ponadto producenci karmy dla kotów zazwyczaj wykorzystują różne źródła białka, takie jak kurczak, wołowina, ryby i indyk, aby zapewnić kotom zbilansowaną i kompletną dietę. Podczas gdy koty są naturalnymi myśliwymi i mogą cieszyć się smakiem myszy, karmienie ich dietą opartą wyłącznie na myszach może nie dostarczać wszystkich niezbędnych składników odżywczych, których kot potrzebuje do prawidłowego rozwoju. Co więcej, warto również zauważyć, że wielu właścicieli zwierząt prawdopodobnie uzna pomysł karmienia swoich kotów karmą o smaku myszy za nieatrakcyjną, nawet jeśli jest to symulowany smak. Mogłoby to ograniczyć popyt na taki produkt, zmniejszając prawdopodobieństwo inwestowania przez producentów w jego rozwój i produkcję. Ogólnie rzecz biorąc, chociaż karma dla kotów o smaku myszy może wydawać się logicznym pomysłem, może nie być praktyczna lub opłacalna w produkcji i może nie być popularna wśród właścicieli zwierząt domowych. Co by się stało, gdyby w kosmosie nagle zniknęła grawitacja? Gdyby grawitacja nagle zniknęła w kosmosie, skutki byłyby katastrofalne i dalekosiężne. Po pierwsze, wszystkie ciała niebieskie, takie jak planety, gwiazdy i asteroidy, przestałyby krążyć wokół siebie i nadal poruszałyby się po linii prostej ze stałą prędkością, stycznie do swojej poprzedniej orbity. Po drugie, wszelkie obiekty w kosmosie, które nie znajdowały się jeszcze na orbicie wokół ciała niebieskiego, poruszałyby się nadal po linii prostej ze stałą prędkością, chyba że działałaby na nie inna siła, taka jak ciśnienie fotonów ze Słońca lub innych źródeł. Po trzecie, brak grawitacji miałby znaczący wpływ na strukturę wszechświata. Gwiazdy i galaktyki powstają w wyniku przyciągania grawitacyjnego między cząstkami i bez tego nie powstałyby. Tak więc bez grawitacji wszechświat, jaki znamy, nie istniałby. Co więcej, ucierpieliby również astronauci pracujący w kosmosie. Unosiliby się w linii prostej i nie można byłoby ich wciągnąć z powrotem do statku kosmicznego, nawet przy użyciu silników odrzutowych. Ogólnie rzecz biorąc, nagłe zniknięcie grawitacji w kosmosie byłoby katastrofalnym wydarzeniem o głębokich konsekwencjach dla wszechświata, jaki znamy. Czy gdyby wszyscy kierowcy nagle zaczęli drobiazgowo przestrzegać przepisów ruchu drogowego, to przestałoby dochodzić do wypadków, czy w końcu wszyscy utknęliby w jednym wielkim korku?
Gdyby wszyscy kierowcy nagle zaczęli skrupulatnie przestrzegać przepisów ruchu drogowego, prawdopodobnie spowodowałoby to znaczne zmniejszenie liczby wypadków na drogach. Wprowadzono zasady i przepisy ruchu drogowego, aby zapewnić, by wszyscy kierowcy na drogach jeździli bezpiecznie i odpowiedzialnie, a przestrzeganie tych zasad zmniejszyłoby ryzyko kolizji i innych wypadków. Należy jednak pamiętać, że korki mogą nadal występować, nawet jeśli wszyscy przestrzegają przepisów ruchu drogowego. Korki mogą być spowodowane różnymi czynnikami, takimi jak budowa dróg, wypadki i po prostu zbyt duża liczba pojazdów na drodze. Chociaż przestrzeganie zasad ruchu drogowego może pomóc zmniejszyć nasilenie korków, może nie wyeliminować ich całkowicie. Ponadto mogą wystąpić pewne początkowe opóźnienia, ponieważ kierowcy dostosowują się do nowego poziomu zgodności z przepisami ruchu drogowego. Może to prowadzić do tymczasowych zatorów, ponieważ kierowcy zwalniają, aby przestrzegać przepisów, takich jak ograniczenia prędkości, znaki stopu i sygnalizacja świetlna. Ogólnie rzecz biorąc, chociaż przestrzeganie przepisów ruchu drogowego jest ważnym krokiem w kierunku zmniejszenia liczby wypadków na drogach, może nie wyeliminować całkowicie korków. Jednak nadal obowiązkiem wszystkich kierowców jest bezpieczna jazda i przestrzeganie przepisów ruchu drogowego w celu promowania bezpiecznego i wydajnego podróżowania dla wszystkich. Jaki promień krzywizny ma ogórek? Promień krzywizny ogórka może się różnić w zależności od konkretnego ogórka i miejsca jego pomiaru. Dodatkowo ogórki nie są idealnymi krzywymi matematycznymi, więc nie mają stałego promienia krzywizny. Biorąc to pod uwagę, jeśli przyjmiemy pewne założenia i przybliżymy ogórek jako część cylindra, możemy oszacować przybliżony promień krzywizny. Według Departamentu Rolnictwa Stanów Zjednoczonych średnia średnica ogórka wynosi około 1,5 cala, 3 cm i 81 setnych. Jeśli założymy, że ogórek jest w przybliżeniu cylindryczny i ma średnicę 1,5 cala, promień krzywizny ogórka wyniósłby około 75 setnych cala. Ponownie jest to tylko przybliżone przybliżenie, a rzeczywisty promień krzywizny ogórka może się różnić. Czy miłość to wynik reakcji chemicznej? Tak, miłość jest wynikiem złożonej interakcji różnych substancji chemicznych i hormonów w mózgu. Kiedy doświadczasz uczucia miłości lub przyciągania, twój mózg uwalnia koktajl neuroprzekaźników, takich jak dopamina, oksytocyna, serotonina i adrenalina. Na przykład dopamina jest neuroprzekaźnikiem związanym z nagrodą i przyjemnością. Kiedy jesteś zakochany, twój mózg uwalnia dopaminę, która wywołuje uczucie euforii i przyjemności, gdy jesteś w pobliżu osoby, którą kochasz. Oksytocyna, znana również jako hormon miłości, to kolejna substancja chemiczna, która odgrywa kluczową rolę w tworzeniu więzi społecznych i przywiązaniu. Uwalnia się podczas kontaktu fizycznego, takiego jak przytulanie lub intymność seksualna, i pomaga wzmocnić więź emocjonalną między dwojgiem ludzi. Inne substancje chemiczne, takie jak adrenalina i serotonina, również mogą wpływać na uczucia miłości i przyciągania. Adrenalina jest uwalniana, gdy jesteś podekscytowany lub zdenerwowany, co może zintensyfikować fizyczne doznania, których doświadczasz w pobliżu osoby, którą kochasz. Z kolei serotonina reguluje nastrój i wiąże się z poczuciem szczęścia i dobrego samopoczucia.
Tak więc chociaż miłość może być czymś więcej niż zwykłą reakcją chemiczną, uwalnianie tych substancji chemicznych w mózgu odgrywa znaczącą rolę w tworzeniu intensywnych uczuć przyciągania, przyjemności i emocjonalnego połączenia, które kojarzymy z miłością. Czy da się skonstruować perpetuum mobile? Nie, nie jest możliwe zbudowanie perpetuum mobile, które mogłoby działać w nieskończoność bez zewnętrznego wkładu energii. Dzieje się tak, ponieważ pierwsza i druga zasada termodynamiki mówią, że energii nie może stworzyć ani zniszczyć, ale można ją jedynie przekształcić z jednej formy w drugą. Innymi słowy, każda maszyna, która wytwarza więcej energii niż zużywa, narusza te prawa. Perpetuum mobile to hipotetyczna maszyna, która może działać w nieskończoność bez zewnętrznego wkładu energii. Pomysł na taką maszynę istnieje od wieków, ale nikt nigdy nie był w stanie zbudować takiej, która faktycznie działa. Wielu ludzi próbowało, ale wszyscy zawiedli z powodu praw termodynamiki. Pierwsza zasada termodynamiki mówi, że energii nie można stworzyć ani zniszczyć, można ją jedynie przenosić lub przekształcać z jednej formy w drugą. Oznacza to, że każda maszyna, która wytwarza energię bez zewnętrznego wkładu, naruszałaby to prawo. Druga zasada termodynamiki mówi, że całkowita entropia, nieporządek izolowanego układu może tylko rosnąć w czasie. Oznacza to, że każda maszyna, która wytwarza energię bez żadnego wkładu, również naruszałaby to prawo, ponieważ musiałaby działać ze 100% wydajnością, co jest niemożliwe ze względu na straty energii przez ciepło, tarcie i inne czynniki. Dlatego niemożliwe jest zbudowanie perpetuum mobile, które mogłoby działać w nieskończoność bez zewnętrznego wkładu energii. Jest sobie człowiek, który wymyślił sobie, że chce zostać polskim Forrestem Gumpem i w związku z tym chce przebiec każdą drogą w Polsce. Załóżmy, że będzie w stanie biec 15 km na godzinę przez 6 godzin dziennie. Ile kilometrów przebiegnie i ile godzin mu to zajmie? Przykro mi, ale jako model języka sztucznej inteligencji nie mam dostępu do informacji o każdej osobie na świecie, dlatego nie mogę potwierdzić, czy jest to człowiek, który wyobraził sobie, że zostanie polskim Forrestem Gumpem i chce rządzić każdą drogą w Polsce. Zakładając jednak, że istnieje i biegnie 6 godzin dziennie ze stałą prędkością 15 km na godzinę, pokonałby dystans, dystans pokonywany dziennie równa się prędkość razy czas, dystans pokonywany dziennie 15 km na godzinę razy 6 godzin, dystans pokonywany dziennie 90 km. Gdyby biegał codziennie, zajęłoby to mu całkowity przebyty dystans równa się łączna liczba dni razy dystans pokonywany dziennie. Łączna liczba dni równa się całkowity przebyty dystans na dystans pokonywany dziennie. Łączna liczba dni równa się całkowita długość dróg w Polsce na 90 km dziennie. Nie mam dokładnej długości wszystkich dróg w Polsce, więc nie jestem w stanie podać dokładnej liczby dni, jakie zajęłoby przejechanie każdej drogi w Polsce. Mam jednak nadzieję, że pomoże to w pewnym stopniu odpowiedzieć na twoje pytanie.
Panowie Czapski, Młot, Rogalik i Kiełbasa są doskonałymi rzemieślnikami i reprezentują zawody czapnika, kowala, piekarza oraz rzeźnika. Żaden z nich nie nosi nazwiska związanego z wykonywanym zawodem. Ani Młot, ani Rogalik nie jest czapnikiem. Rzeźnikiem nie jest Czapski, kowalem nie jest Rogalik. Kto więc kim jest? Na podstawie podanych informacji możemy ustalić, co następuje. Pan Czapski nie jest rzeźnikiem. Młot, co po polsku oznacza młotek, nie jest czapnikiem. Rogalik nie jest kowalem. Dlatego możemy wywnioskować, że pan Czapski jest albo kowalem, albo piekarzem, albo czapnikiem. Młot jest albo kowalem, albo piekarzem, albo rzeźnikiem. Rogalik jest albo czapnikiem, albo piekarzem, albo rzeźnikiem. Kiełbasa nie jest wymieniona i może to być dowolny z czterech zawodów. Możemy dokonać dalszych odliczeń, biorąc pod uwagę pozostałe informacje. Skoro ani młotek, ani rogalik nie są kapelusznikami, a wiemy, że młot nie jest czapnikami, możemy wywnioskować, że czapnikami musi być rogalik. Ponieważ rogalik nie jest kowalem, a wiemy, że młot nie jest rzeźnikiem, możemy wnioskować, że kowalem musi być kiełbasa. Dlatego pan Czapski musi być piekarzem, a młot rzeźnikiem. Tak więc czterej rzemieślnicy to pan Czapski piekarz, rzeźnik młot, rogalik wytwórca czapek, kowal kiełbasa. Jeśli latanie samolotem jest tak bezpieczne, jak się powszechnie uważa, to dlaczego hala przylotów nazywa się terminal, czyli tak samo jak termin w medycynie oznaczający fazę tuż przed śmiercią? Termin terminal w kontekście lotniska ma właściwie inne pochodzenie i znaczenie niż termin medyczny określający fazę tuż przed śmiercią. We wczesnych latach lotnictwa termin terminal odnosił się do końca lotu, w którym pasażerowie i ładunek wysiadali z samolotu, a lot dobiegał końca. Jest to podobne do szerszego użycia terminu terminal w transporcie, gdzie odnosi się do punktu końcowego podróży, takiego jak terminal kolejowy lub autobusowy. Z biegiem czasu termin terminal zaczął być kojarzony konkretnie z lotniskami, gdzie jest używany do opisywania budynków i obiektów, które służą jako punkty początkowe i końcowe lotów. Termin ten ewoluował i obejmuje różne udogodnienia i usługi dla podróżnych, w tym stanowiska odprawy, punkty kontroli bezpieczeństwa, restauracje, sklepy i inne. Chociaż prawdą jest, że słowo terminal może być również używane jako termin medyczny do opisania fazy tuż przed śmiercią, nie jest to pochodzenie ani podstawowe znaczenie tego słowa w kontekście lotnisk. Użycie terminu terminal na lotniskach jest odzwierciedleniem historii i ewolucji lotnictwa i nie ma żadnego bezpośredniego związku z bezpieczeństwem lub ryzykiem związanym z lataniem. Są trzy boginie. Prawda, kłamstwo i los. Odpowiadają tylko tak albo nie. Prawda zawsze mówi prawdę, kłamstwo zawsze kłamie, a los czasem mówi prawdę, a czasem kłamie. Każde pytanie może zostać skierowane tylko do jednej bogini. Jak za pomocą trzech pytań określić, która bogini to prawda, która kłamstwo, a która to los?
Oto strategia, która pozwoli ci określić, która bogini jest prawdą, która jest kłamstwem, a która jest przeznaczeniem w trzech pytaniach. Krok pierwszy. Zidentyfikuj boginię, zadaj którejkolwiek z bogiń następujące pytanie. Czy jesteś prawdą? Jeśli odpowie tak, to musi być prawdą. Jeśli odpowie nie, musi być albo kłamstwem, albo przeznaczeniem. Krok drugi. Zidentyfikuj przeznaczenie. Zadaj tej samej bogini, co w kroku pierwszym następujące pytanie. Czy jesteś przeznaczeniem? Jeśli odpowie tak, to musi być przeznaczeniem. Jeśli odpowie nie, to musi być kłamstwem. Krok trzeci. Zidentyfikuj kłamstwa. Zadaj pozostałej bogini następujące pytanie. Czy jesteś prawdą? Jeśli odpowie tak, to musi być kłamstwem. Jeśli odpowie nie, to musi być prawdą. W tym momencie określisz, która bogini jest prawdą, która jest kłamstwem, a która jest przeznaczeniem, używając tylko trzech pytań. W budynku z piwnicą jest sobie człowiek, jest na piętrze. Są dwa włączniki światła, które zapalają światło w piwnicy, ale tylko jeden jest sprawny. Jak sprawdzić, który włącznik jest sprawny, jeśli po schodach człowiek może zejść tylko raz? Oto jedno z możliwych rozwiązań tej zagadki. Włącz pierwszy przełącznik i pozostaw włączony na kilka minut. Wyłącz pierwszy przełącznik i włącz drugi. Zejdź na dół do piwnicy i obserwuj światło. Jeśli światło jest włączone, drugi przełącznik steruje światłem. Jeśli światło jest wyłączone, dotknij żarówki, aby sprawdzić, czy jest gorąca. Jeśli żarówka jest gorąca, pierwszy przełącznik steruje światłem. Jeśli żarówka nie jest gorąca, światło jest wyłączone, żaden przełącznik nie steruje światłem i może występować problem z okablowaniem lub samą oprawą oświetleniową. Ta metoda działa, ponieważ żarówka zatrzymuje wystarczającą ilość ciepła przez krótki czas, nawet po wyłączeniu przełącznika. Sprawdzając temperaturę żarówki, możesz określić, który przełącznik był ostatnio używany do włączenia światła. Czy zebra jest biała w czarne paski, czy czarna w białe paski? Kolor futra zebry jest od wielu lat tematem debat biologów. Jednak najszerzej akceptowaną odpowiedzią jest to, że zebry są czarne z białymi paskami. Dzieje się tak, ponieważ jeśli ogolisz zebrę, jej skóra jest czarna, a białe paski to po prostu obszary, w których futro jest białe. Ponadto badania embrionów zebry wykazały, że podstawowy kolor ich skóry jest czarny, co sugeruje, że czarne paski są prawdziwym kolorem zebry, a białe paski są wynikiem wzorów pigmentacji. Należy jednak zauważyć, że jest to wciąż obszar trwających badań i mogą istnieć inne czynniki, które przyczyniają się do ubarwienia zebr. Czy żółw bez skorupy jest nagi czy bezdomny? Żółwie są znane ze swoich skorup, które służą jako zewnętrzna warstwa ochronna dla ich ciał. Żółw bez skorupy byłby uważany za nienormalnego i prawdopodobnie miałby trudności z przetrwaniem na wolności. Gdybyśmy wyobrazili sobie żółwia bez skorupy, nadal miałby skórę, łuski i inne cechy, które zwykle występują u żółwia. W pewnym sensie można to więc uznać za nagie. Jednak stwierdzenie, że żółw jest bezdomny, nie byłoby trafne, ponieważ skorupa nie jest odrębną jednostką, którą żółw może opuścić lub stracić. Zamiast tego skorupa jest integralną częścią ciała żółwia i pełni ważne funkcje, takie jak ochrona, wsparcie i regulacja temperatury.
Jak widzieliście i słyszeliście, wykorzystałem czat GPT bardziej w rozrywkowy sposób. Jakby ktoś miał ochotę posłuchać o nim od bardziej merytorycznej strony, mogę wam polecić film Maćka Wieczorka na kanale Maciej Wieczorek, ale z góry lojalnie uprzedzam, że gość robi filmy konkretnej długości. Ten o czacie trwa bez mała 2 godziny, ale jak ktoś ma ochotę, link jest w opisie. A ja dziękuję za obejrzenie i zapraszam na inne moje filmy. Cześć!